Znajdujemy się przed Warszawskim Pałacem Kultury i Nauki. Za mną sala kongresowa. Słynna sala kongresowa, gdzie był ten słynny koncert Rolling Stonesów, gdzie odbywało się Jazz Jamboree. Sala, która służyła wszystkim mieszkańcom Warszawy i Polski. Od dwa tysiące czternastego roku zamknięta na cztery spusty. Prawie dziesięć lat niemożności władz Warszawy. Platforma Obywatelska nie potrafi wyremontować nawet tak ważnej dla wszystkich nas sali koncertowej. W tym samym Warszawskim Pałacu Kultury i Nauki znajduje się Narodowe Muzeum Techniki, które w dwa tysiące siedemnastym roku zbankrutowało. Myśmy je uratowali, spłacili długi, wyremontowali i od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku są tutaj czynne ekspozycje, które możemy wszyscy zwiedzać. Znajduje się tu między innymi najbogatsza w Polsce i najciekawsza kolekcja motocykli ze słynnym motocyklem Sokół tysiąc. Dzięki naszej pracy, dzięki determinacji można, można wyremontować, można szybko udostępnić publiczności. W Muzeum Techniki możemy się między innymi dowiedzieć rzeczy, która jest mało znana w Polsce, że wynalazcami kamizelki kuloodpornej byli Polacy. Kazimierz Żegleń i Jan Szczepanik. A oto egzemplarz tej kamizelki. A to jest dział komputerowy Narodowego Muzeum Techniki. Muzeum, które udało nam się uratować i sprawnie wyremontować oraz udostępnić publiczności. Między innymi możecie tu Państwo zobaczyć unikalne egzemplarze maszyn elektronicznych słynnego inżyniera Jacka Karpińskiego.